My name is Pink and I'm really
Nie wiem jak wy, widzowie, ale ja tu widzę tylko trzy szony wykorzystujące samotność zagubionych chłopaków tylko po to, żeby nie musieć, nie daj Boże, wykonać jakiejś uczciwej pracy. W tym zadaniu z 7 kul białych i 11 czarnych, czyli łącznie 18, losujemy dwie bez zwracania i mamy obliczyć prawdopodobieństwo zdarzenia polegającego na tym, że obydwie kule, jakie wylosujemy, będą czarne. Możemy to zadanie rozwiązać na kilka sposobów. Moim zdaniem najprościej jest je rozwiązać tak zwanym drzewkiem. Rysujemy gałęzie naszego drzewka, na których końcach piszemy wyniki naszego zdarzenia losowego. Po lewej biała kula wypada, po prawej czarna. I teraz na gałęziach piszemy prawdopodobieństwo, z jakim możemy otrzymać jakiś wynik. Mamy łącznie 18 kul, białych jest 7, czyli prawdopodobieństwo wylosowania białej to jest 7 osiemnastych, no a czarnej no to jest 11 osiemnastych. Mamy wylosować dwie czarne, więc ta część po lewej nas nie obchodzi. I ponownie, jak już wylosowaliśmy jedną czarną, to znowu możemy wylosować jedną białą albo jedną czarną. Ale teraz musimy pamiętać, że jedną już mamy, a nie zwracamy jej do puli. Więc szansa wylosowania czarnej kuli wynosi 10 siedemnastych, bo jedną czarną kulę już zabraliśmy, więc teraz mamy ich 10, a łącznie mamy 17 kul w pojemniku. I teraz, jako że obydwie te nasze gałęzie drzewka muszą zajść jednocześnie, to aby obliczyć prawdopodobieństwo, musimy pomnożyć prawdopodobieństwa tych dwóch zdarzeń. Zapraszam na mój kanał na YouTubie, link w bio. Udzielam lekcji online. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej, pisz DM.